Zapraszam na kurs maturalny www.piotrciupak.pl. Liczba logarytm podstawie 3 z 27 odjąć logarytm podstawie 2 z 8 jest równa. To sobie policzmy osobno, ile wynosi ta liczba, ile wynosi ta liczba. Logarytm podstawie 3 z 27, niech to będzie jakieś x. Jak to policzyć? My musimy sobie zadać pytanie 3 do jakiej potęgi daje nam 27. No jeśli znajdziemy taką liczbę, to będzie nasza odpowiedź, czyli to będzie nasz x. Czyli do jakiej potęgi trzeba podnieść 3, żeby otrzymać 27? Oczywiście 3 do potęgi trzeciej daje nam 27. No zobaczmy, 3 razy 3 daje nam 9, razy 3 daje nam 27. Czyli tutaj odpowiedź to jest 3. Teraz pytanie, ile to jest logarytm podstawie 2 z 8? No to to samo pytanie sobie zadajemy. 2 do jakiej potęgi daje nam 8? No 2 do potęgi trzeciej daje nam 8, czyli ta liczba też jest trójką. Czyli to jest trójką i to jest trójką. Zatem w efekcie 3 odjąć 3 daje nam 0, podpunkt. Odpowiedź A jest prawidłowa.